Nadszedł ten wiekopomny? Cholera wie, jak to nazwać, ale ten niezwykle ważny dzień, bo wszyscy fani Parku Jurajskiego, którzy od dwudziestu lat czekają na kolejne produkcje, którzy czytają książki, komiksy, grają w gry, nagle dostali pierwszy w historii, uwaga, uwaga, pierwszy w historii serial poszerzający troszeczkę świat Parku Jurajskiego. Oficjalny, kanoniczny Jurassic World Camp Cretaceous, czyli obóz kredowy, na Netflixie, animowany, trochę wyglądający dziwnie, ale czy to jest coś, na co czekaliśmy i warto było czekać? Czy, o Jezus Maria, ja nie chcę o tym wiedzieć.
Real dinosaurs!
What was that?
Planowałem tutaj wam pokazywać różne rzeczy z Parku Jurajskiego, kolekcjonerskie wydania, ale przyszedł mój kot i powiedział: zajmij się mną, zajmij się mną, ne, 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 ne. Boom. Oczywiście, <laughs> jako mega, mega łubudubu, hiper łubudubu fan Parku Jurajskiego, to ja wam nawet nie będę mówił, dla mnie to jest więcej niż film, dla mnie to jest miłość, to jest mój ukochany film, najlepszy dla mnie, jeżeli chodzi o całe moje życie. Dowiedziałem się, zobaczyłem ten zwiastun, patrzę te twarze dzieciaków, mówię, oj, oj, trochę się boję, ponieważ fabuła jest taka, że przyjeżdżają dzieciaki do e, parku Jurassic World na taki specjalny obóz, który ma się otwierać, obóz kredowy, który ma być docelowo dla pięciuset dzieciaków naraz, sto pięćdziesiąt opiekunów i w ogóle, czyli to ma być taka forma em, troszeczkę edukacji właśnie poprzez obozy. Ciekawe oczywiście, fajne, że oni mają tam zajęcia z dinozaurami, jadą zobaczyć D N A i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest pierwsza taka próba, gdzie trafiają dzieciaki, które e, mają jeden, który miał szczęście, trochę jak Willy Wonka, jakaś bogata osoba, tu jakaś sponsorowana, tu jakaś tam, która ma dojścia, więc właściwie dostajemy sześć dzieciaków, które niekoniecznie mm, tutaj bardzo chciały być i oczywiście wszystko się psuje. Co jest ważne tutaj, to to, kiedy się ten e, serial dzieje. On się dzieje w momencie, kiedy mamy pierwszy Jurassic World, więc mamy tutaj troszeczkę poszerzenie o to, co się działo na Isla. Znudziła się i sobie poszła. No po prostu co za kot. Zatem mamy takie poszerzenie tego, co się działo, gdy Indominus Rex się wydostał. Co już w tym momencie mówi, okej, te obrazki tych dzieciaków, ta, ten sposób animacji sugeruje, że to będzie raczej P G trzynaście, że to będzie bardziej dorosła wersja, a nie taka bardzo dzieciakowa. I tak jest. Mimo tego, że w całym serialu osiem odcinków nie ma ani kropli krwi, to trzeba przyznać, i ja tutaj oddaję czapeczka z głowy, mieli jaja, żeby zrobić w miarę ostre, brutalne, niebezpieczne, um, poważne e, animacje i Jest tutaj to poczucie lęku, strachu, giną ludzie, faktycznie giną ludzie i mimo tego, że myślę sobie, ojej, te dzieciaczki są takie, wiecie, jak z Playmobilu, więc to będzie takie bardzo dziecięce, to wcale nie jest. Jest to utrzymane na klimacie mniej więcej Jurassic World. Ale jak przedstawia się sam serial, jak przedstawia się sama jego struktura? Po pierwsze animacja, to trzeba od tego zacząć, bo te dzieciaki są irytujące, ta buźka jest, okej, troszeczkę jakby oszczędzili na ludziach. I to troszeczkę dla mnie tak wygląda, ale dzięki temu, że oszczędzili na ludziach, zwierzaki są cudowne. Naprawdę, momentami to wygląda tak, jakby oni wzięli efekty, które faktycznie były w Jurassic World jeden i dwa, te dinozaury po prostu, bo one i tak były cyfrowo robione, wzięli je i przenieśli je do tej animacji. Co prawda trawa czy gdzieś tam ziemia jest zrobiona średnio, ale gdy pojawia się ten dinozaur, to ty go czujesz, ty go słyszysz, a, widzisz jakieś ślady na skórze i tak dalej. Więc jeżeli to jest takie połączenie, a dla mnie, nie oszukujmy się, najważniejsze są dinozaury, to mam w dupie troszeczkę te dzieciaczki, patrzę na te cudowne dinozaury, szczególnie, że dźwięki, które są wydawane, że odgłosy, które robią, to wszystko jest wyrwane z Parku Jurajskiego e, i z Jurassic World, zatem to sprawia poczucie, że jesteś zanurzony od razu w tym samym świecie. Dodatkowo ta animacja jest um, upstrzona muzyką Johna Williamsa z pierwszej i drugiej części Parku Jurajskiego, dużo z drugiej, co mnie bardzo pozytywnie zaskoczyło, i to zgrywa się tutaj cudownie, więc ja w pierwszych dwóch odcinkach miałem ciarek tak dużo, że miałem problemy, <laughs> żeby się opanować. Więc okej, zgadzam się, dla niektórych animacja będzie, te, te buźki, mordki będą takie mm, ale jeżeli przeskoczysz to, to zobaczysz bardzo dużo prawdziwego piękna animacji zwierzaków, które świetnie się poruszają, czasami trochę zbyt, trochę zbyt, jak to się ładnie mówi, slapstickowo. I okej, ja to rozumiem. I są momenty, e, ostatnie dwa, trzy odcinki, gdzie mówisz, okej, tu jest już trochę za dużo fuksów, przypadków, em, potknięcia się i tak dalej, co jest niby w klimacie Parku Jurajskiego, e, jaką część nie zobaczycie, mamy poślizgujące się raptory, dinozaury i w ogóle i uciekający ludzie, ale momentami jest tego troszeczkę za dużo i wydaje się mm, trochę slapstickowe. Ale to jest moja mała uwaga, ponieważ spodziewałem się bardzo gównianej animacji, jeżeli chodzi o samą techniczną stronę, a dostałem naprawdę świetną poza ludźmi. Druga sprawa, fabuła. Fabuła, czyli mamy szóstkę dzieciaków, każdy z nich ma swoją, swój jakiś backstory, każdy z nich jest inny, są zostawione, nie lubią się do końca na początku, muszą razem przeżyć. I tutaj pojawia się pytanie, jak to traktować? Czy to traktować troszeczkę jak Park Jurajski, właśnie ta szóstka ekspertów, czy siódemka, która musi najpierw ze sobą jakoś sobie poradzić, czy to traktować bardziej jak Goonies na przykład, prawda? Mamy dzieciaków, którzy wyruszają na, na przygodę, czy troszeczkę jak Stranger Things. Wiecie co? Jest tutaj tego typu nutki, że mamy właśnie te elementy z Goonies, z Stranger Things wracają, mamy ekipę nie do końca zgraną. Są tu momenty, które próbują ładnie rozwinąć charakter tych bohaterów, nie zawsze się to jednak udaje. Na sześć postaci Trzy, cztery są naprawdę dobrze napisane. Darius, główny tutaj nasz bohater, ja się w nim zakochałem od razu, ponieważ mm, ja byłem tym Dariusem. Co prawda nie miałem komputera, co prawda nie miałem super mm, wszystkiego, y, jakichś pieniędzy i tak dalej, ale to jest dzieciak, który marzył o wyjeździe do Parku Jurajskiego, od kiedy był taki malutki. Ze swoim ojcem o tym gadał, był wielkim geekiem, miał wszystkie książki, grał w gry. On siedzi po nocy i czyta książkę i on doskonale wie, on się boi tych dinozaurów. Jak przyjeżdża, to od razu myśli sobie, kurczę, ja wiem wszystko o tym, o tym, o tym, ja chcę to dotykać i w ogóle. I ja tak bardzo się z nim utożsamiałem przez pierwsze odcinki, mimo tego, że to jest młody dzieciak, który e, myśli sobie, że zjadł wszystkie rozumy odnośnie dinozaurów. Też to miałem, ale ta jego zachłyśnięcie się dinozaurami było dokładnie takie jak ja. Plakaty, które miał mister D N A w domu, to wszystko, cały jego dom był dinozaurami i ja mogłem się z tym tak bardzo utożsamiać. I dzięki temu, że nie każdy z tych sześciu dzieciaków jest tak samo popieprzony na punkcie dinozaurów, dostajemy ciekawą dynamikę. Co prawda są tutaj elementy irytujące i zbyt comic reliefowe, za bardzo, co potem wraca troszeczkę. Postać Bena i postać Kenjiego, które dopiero po kilku odcinkach nabierają jakiejkolwiek wartości. Są tutaj też głupie decyzje, powiedzmy, z punktu widzenia fabularnego, które wydają się, o Jezu, po co oni to zrobili, szczególnie pojawienie się jednej drugoplanowej postaci, która nagle staje się niezwykle ważna i towarzyszy naszej szóstce w reszcie podróży. To jest słaba decyzja, szczególnie, że ona utrudnia nam właściwie każdy z elementów takiego skradania się i tak dalej.
You are the first kids in the entire world to ever experience the awesomeness that is Camp Cretaceous.
Jednak reszta postaci, czyli Brooklyn, Sami i Jasmina, nie są aż takie złe. Co prawda charaktery, jeżeli obserwujesz sobie rozwój charakterów postaci, Jasmina ma ten moment, w którym troszeczkę zmienia się jej podejście, staje się zbyt ekstrawertyczna i mówi, okej, dobra, te przez pierwsze trzy odcinki trochę zepsuli, robili ją zbyt e, wyciszoną, ponieważ próbowali przepchnąć taki drugi element fabularny. Mówię, okej, ja rozumiem te chwyty, ale to nie jest za dobrze poprowadzone. Za to Brooklyn, dziewczyna, która prowadzi vloga i dlatego została zaproszona, ponieważ ma dwadzieścia siedem milionów subskrybentów, o dziwo jest bardzo ciekawie poprowadzona. Jest naprawdę dobrze napisaną postacią, a nie tylko bardzo irytującą dziewczyną, która chodzi wszędzie z telefonem. Wow, tutaj plusik dla, e, dla autorów, że tu im się udało, że udało im się to ująć osobę, która teoretycznie zajmuje się vlogowaniem internetowym i nie jest tylko irytującą pipką.
So much screaming.
What? Huh?
For the vlog. Keep telling your little story.
Co jednak jest dla mnie największym plusem serialu Camp Cretaceous? Zdecydowanie poszerzanie świata i milion takich delikatniutkich odniesień do Pierwszej, drugiej, trzeciej części, do gry Trespasser, która miała być taka znakomita, a niestety wyszło inaczej, która wciąż jest rozwijana przez społeczność Parku Jurajskiego, są mody, powstają nowe i tak dalej, więc to jest w ogóle bardzo, moim zdaniem, ciekawe, że udało się tę grę rozwinąć, bo swoją drogą to może być dokładnie to, czego każdy z nas chciał, że wskakujesz na tą wyspę, jesteś troszeczkę jak virtual reality i zaczynasz sobie biegać, em, zwiedzać, analizować, masz głos Johna Hammonda, który ci coś tam podpowiada, cudownie. Tutaj mamy mnóstwo takich malutkich rzeczy, mamy odwołanie do, e, do kości, tam do głosowych modułów w Raptorach, mamy trochę sposoby polowania, jak były w dwójce, czyli tam polowanie i poruszanie się w stadach. Mamy też dużo, co się działo za kulisami Jurassic World, jak on trochę funkcjonował, jak to wyglądało, gdzie był Carnotaur, gdy e, działo się Jurassic World, ponieważ je, dawno, dawno temu był taki wielki. Czemu nie było Carnotaura w Jurassic World? Przecież mieliśmy mieć Carnotaura. I tu mamy wyjaśnione, dlaczego nie było go tu, albo dlaczego był gdzieś tam indziej. Co więcej, mamy także dotyczące innych dinozaurów, jak to wyglądało, co tutaj się działo. Mamy troszeczkę więcej odnośnie mm, samego tworzenia dinozaurów, do doktor Wu się pojawia. Zatem dla takiego geeka Parku Jurajskiego, moim zdaniem te osiem odcinków będzie znakomite. To nie znaczy, że to jest znakomity serial, ale to będzie świetna rozrywka, szczególnie przez, dla mnie, przez pierwsze trzy odcinki, ponieważ w tych pierwszych najwięcej upchnięto odniesień do starej sagi, a dopiero potem zaczynamy non-stop porównywać to do e, Jurassic World. Co ciekawe, w serialu tym nie boi się mm, odwołać do tego, co robił Indominus Rex. Pamiętamy, Indominus jednak był chamskim mordercą. I robimy z niego chamskiego mordercę i on tu się na chwilę pojawia. Czy są jednak rzeczy, które mnie irytują? To tak jak mówiłem. Animacja dzieciaków wyraźnie oszczędzają na niej i ja jestem w stanie to zrozumieć, ale trochę zgrzyta czasami. I miałem tak, że gdy były same dzieciaki, to ja sobie odwracałem głowę albo patrzyłem na telefon i tylko ich słuchałem, bo te mordki mi nie pasowały. Troszeczkę na siłę budowane intrygę między dzieciakami i te charaktery nie zawsze działające, szczególnie gdy mamy e, comic e, reliefy. Chociaż z drugiej strony znowu Darius, Brooklyn i nawet Kenji na samym końcu okazują się w miarę fajnymi postaciami, z którymi ja mogę e, się utożsamiać. Trzecim minusem dla mnie będzie to, jak bardzo chamsko zaznaczony jest robimy sequel. Będzie to na przykład dwanaście odcinków, bo tak naprawdę ten pierwsze osiem to tylko początek. Nie jestem fanem takich rozwiązań. Przypominają mi się komiksy z Parku Jurajskiego, które czytałem w latach dziewięćdziesiątych, które wszystkie zaczynały coś, nic z tego nie zostało skończone. Tych komiksów wyszło ileś tam, zresztą po polsku też wychodziły i tak naprawdę dupa. Swoją drogą, jak ktoś ma te polskie komiksy i chciałby mi je przesłać, z miłą chęcią bardzo je poproszę, napiszcie do mnie na Facebooku, na Instagramie, gdziekolwiek, bo miałem je wszystkie i już ich nie mam i zgubiłem wszystkie, nie wiem nawet, co się z nimi stało.
Podsumowując, zabawnie, piękne dinozaury, jest całkiem niezłe utrzymanie akcji, sporo dobrych scen, świetnie animowanych swoją drogą ze strony dinozaurów, przepiękna muzyka i tutaj mnóstwo powrotu nostalgii. Zatem wydaje mi się, że mimo tego, że to nie jest najlepszy serial świata, to zasługuje na szansę, przeszybko wam przeleci, takie sześć siedem na dziesięć bym powiedział. Ja nie lubię oceniać w cyferkach, jeżeli do, dobrze mnie znacie, ale zdecydowanie wierzę, że można z tego coś fajnego rozwinąć. Jeżeli nawet drugi sezon ma być, mm, na nic nie wiem na ten moment, ale jeżeli będzie się dział pomiędzy Jurassic World a Jurassic World dwa, na przykład więcej na tej planecie, na tej naszej wyspie i będzie kilka sezonów, które skończą się chociażby, no nie wiem, no może e, powrotem na wyspę i tą wybuchem wulkanu i oni też będą uciekać razem z Gradym. Super! Super, to nam daje co prawda mnóstwo, mnóstwo e, sezonów do zrobienia, ale okej, ja jestem na to e, gotowy. Ja się nagadałem, wasza kolej, dajcie mi znać, czy wy jesteście też takimi Jurassic Park fanami, którzy potrzebowali tego serialu, mimo tego, że nie wiedzieli o tym, że go potrzebują, czy jaraliście się, czy jednak wkurzały was te postacie. Czekam na wasze komentarze, oczywiście zapraszam do subskrybowania, do szerowania, żebyśmy rośli w sile, im więcej nas jest, tym bardziej jesteśmy, jak to się ładnie w serialu pojawia, jesteśmy Brooklynersami, więc ja do was mówię, moi kochani brodersi, <laughs> widzimy się następnym razem na Brodach z Kosmosu. Na razie.